W tym roku kalendarzowym trener Marcin Sasal i Jacek Markiewicz są dzisiaj razem z nami. Poprosimy tradycyjnie, zacznie trener Sasal.
Dzień dobry. No, należą się podsumowania, takie krótkie może, bo statystyczne to myślę, że jest waszą domeną i doskonale to zrobicie. Natomiast ja mam troszeczkę inne podsumowanie, przede wszystkim pod względem czasu gry. I pod względem czasu gry najwięcej na boisku spędził Paweł Stano i taką jedenastkę pod względem właśnie tej klasyfikacji chciałbym podać. Czy to się przełożyło na te zdobycze punktowe? Myślę, że tak. Trochę inaczej zaczęliśmy na początku i ta jedenastka się wytworzyła sama. Czyli tak, Stano, Wukowicz, Sobolewski, Edi, Hernani, Małkowski, Korzym, Markiewicz, Niedzielan, Mijajlowicz. To dziewiąty. Podałem ilu? 10? Jeszcze raz. Jovanowicz. O właśnie. Także wygląda to mniej więcej tak jak ostatnio na boisku. Na pewno wynik po tych 15 meczach jest dobry. Pod względem ilości punktowej czwarte miejsce tuż za podium. Myślę, że to, co żeśmy zamierzali, osiągnęliśmy. Na pewno w takich kategoriach trzeba o tym myśleć. Stoimy przed taką decyzją, którą podejmie Ekstraklasa, czy ostatnia kolejka się odbędzie. Myślę, że w ciągu pół godziny będziemy mieli jasność. My jesteśmy przygotowani do wyjazdu. Jutro o 8 rano jest zaplanowany wyjazd. Jeśli mecze nie zostaną odwołane, jedziemy jak najbardziej. Nie pojedzie z nami Paweł Golański, jest przeziębiony, i Nikola Mijajlowicz jeszcze nie wyleczył kontuzji po ostatnim meczu z Lechem. Pozostali zawodnicy są do dyspozycji. Tak sprawa wygląda osiemnastki meczowej. I czekamy, tak jak mówię, na decyzję. Dzisiaj chyba jako jeden z niewielu zespołów w Ekstraklasie mieliśmy normalne warunki treningowe, trenowaliśmy dzięki uprzejmości Osiru na odśnieżonym i zielonym boisku głównym i to jest, myślę, że też świadczy o nas, że jesteśmy do meczu, przygotowujemy się solidnie i chcemy w tym meczu jechać po zwycięstwo i zakończyć dobrze rok. Plany na przyszłość. Z piłkarzami pożegnamy się w niedzielę, o ile się nic nie zmieni, mówię o meczu z Zagłębiem Lubin. Piłkarze dostają miesiąc wolnego, oczywiście będą pracować indywidualnie z naszymi zaleceniami i spotkamy się 7 stycznia. 8-9 odbędą się badania wydolnościowe w Spale i później trenujemy.
Już mamy informację, jest odwołana cała kolejka, wszystkie mecze Ekstraklasy. W związku z tym zakończymy praktycznie jutro zajęcia. Spotkamy się teraz, sztab trenerski będzie przygotowywał te plany treningowe dla zawodników. Wyznaczymy godzinę spotkania z piłkarzami. Myślę, że 10:30 będzie dobrze. Wcześniej tym lepiej. Zakończymy wszystkie sprawy i powiemy sobie, podsumujemy sobie wewnętrznie to praktycznie cały rok. I wracamy teraz do planów. Trenujemy od 10 do 14 stycznia w Kielcach na obiektach. Później mamy pierwsze zgrupowanie w Kleszczowie, tak jak przed rokiem, między 14 a 25 stycznia jesteśmy na zgrupowaniu w Kleszczowie. 26 stycznia do 30, czyli 4 dni jesteśmy po obozie w Kleszczowie i wyjeżdżamy na zgrupowanie zagraniczne. Jest ono dopinane w tej chwili szczegóły przez biuro prasowe, tak samo jak ze sparring partnerami. Ja wiem już o paru sparring partnerach, natomiast jak zwykle chcemy mieć podpisane dokumenty, żeby nie później nie wrócił koszmar Hanoweru 96. Wracamy 15 lutego. 18 lutego jest prezentacja zespołu zorganizowana przez nasz klub. Miejsce
Hala przy ulicy Bocznej.
hala przy ulicy Bocznej. I już do meczu pierwszego będziemy trenować na własnych obiektach. Przewidujemy około 9 gier kontrolnych. W tej chwili dopinamy wszystkie sprawy związane z zakontraktowaniem spotkań i w najbliższym czasie będzie to przez biuro prasowe podane na naszej stronie internetowej. Tak wyglądają plany. No i na koniec chciałem podziękować za współpracę wszystkim dziennikarzom. Minął rok od naszego pierwszego spotkania, bo chyba już minął, albo będzie to za chwilkę dosłownie. I uważam, że było troszeczkę i z mojej strony, i z waszej strony pewnych rzeczy, które można było naprawić, ale uważam, że ogólnie współpraca wyglądała bardzo dobrze. I myślę, że to bardzo dobrze u mnie znaczy tyle, że osiągnęliśmy dobry wynik, a z wami bardzo dobrze się współpracowało, także skala porównawcza, myślę, że to jest odpowiednia. Dziękuję jeszcze raz bardzo.
Dziękujemy.
Jeżeli są pytania, to poprosimy.
Także jakieś transferowe może plany, coś odnośnie też najbliższych tygodni.
No, muszę powiedzieć prawdę, bo nie mam innego wyjścia. Jestem umówiony z właścicielem klubu w przyszłym tygodniu na podsumowanie tego wszystkiego i na przedstawienie przez właściciela, jeśli chodzi o sprawy transferowe. Pomysłów kilka jest, tylko chodzi o to, żeby to zrealizować, bo ja mogę sobie wymyśleć, nie wiem, Samuela Eto'o, a niestety nie będzie to możliwe do zrealizowania, więc musimy zobaczyć, na co stać nas w tym okienku transferowym. To samo jest, jeśli chodzi o piłkarzy, ponieważ części zawodników kończą się kontrakty, część zawodników ma małe szanse na granie, ale jeżeli nie będzie nas stać na jakieś transfery, to ja wolę mieć takiego zawodnika, którego znam i który jest. W związku z tym na dzisiaj żeśmy nie powiedzieli nikomu do widzenia i tego na razie nie zrobimy, bo nie wiemy, co dalej. Mimo tego, że już dzisiaj się ukazało, że Cierzniak się żegna, ktoś się żegna, na pewno pożegnaliśmy się z Łukaszem Janiczem i to jest wiadomość, która się ukazała na naszej stronie. Przyczyna jest prosta, no nie przebił się do pierwszego składu, szanse rywalizacji w tej chwili są niewielkie i skorzystaliśmy z zapisu kontraktowego, który tam był. Musieliśmy to zrobić w tym terminie, bo taki jest zapis kontraktowy w kontrakcie zawodnika, że nie przedłużamy umowy, jeśli nie dojdziemy do konsensusu w sprawie jego dalszego pobytu w Kielcach. Natomiast z pozostałymi zawodnikami sprawy wstrzymane są do spotkania z zarządem klubu i z właścicielem.
Są jeszcze pytania?
A tak wstępnie dużo jest tych zawodników, z którymi by się pan chciał
Pyta pan, co ja bym zrobił, tak?
ewentualnie z którymi by się chciał pan pożegnać.
Na pewno na część rzeczy nie będę miał wpływu, bo część zawodników chociażby z pierwszej jedenastki może odejść. Jeżeli zgłosi się lepszy klub i zapłaci godziwe pieniądze, no to przecież nie mam wpływu. Najchętniej zostawiłbym tą osiemnastkę, która tutaj w tej kolejności pod względem grania jest. Może na miejscach 17, 18 zacząłbym się zastanawiać. Zawsze ja mam taką teorię i ta teoria się sprawdziła w praktyce, że dwóch, trzech ludzi do pierwszej jedenastki, dwóch powiedzmy, do pierwszej jedenastki trzeba szukać w każdym okienku transferowym. Po to, żeby wzmocnić rywalizację, bo uważam, że tej rywalizacji zabrakło w końcówce rundy. Część zawodników już wiedziała, i tak będę grał, bo i tak trener nie ma co zrobić na tej zasadzie. I to było odczuwalne przynajmniej z mojej strony. Na pewno zespół trzeba wzmocnić. Jeżeli nikt nie odejdzie z podanej pierwszej jedenastki, Chociażby pod względem czasu gry, bo tutaj na miejscach 12, 13 jest Kuzera i Golański, więc nominalni prawi obrońcy. W związku z tym mamy jakąś tam trzynastkę ludzi, która jest bazową i do tego trzeba wzmocnić, no bo wiecie, że niektóre pozycje są singlowe. Jak zabrakło kogoś, to zastąpienie go od razu widać na jakości gry. I na to także 3 transfery do pierwszej jedenastki musimy zrobić i poszukać jakichś tam ciekawych, perspektywicznych, pewno młodych zawodników na niektóre pozycje. Taki jest plan. Kadra jest przewidywana na 25, 26, 25, 26 zawodników na pierwszy obóz, bo tyle żeśmy miejsc zarezerwowali. To też jest informacja, że będziemy tych zawodników szukać.
Rok temu i wiosną robił pan te takie trzy grupy pana, czyli zawodnicy, którzy powinni zostać, niby zagrożeni, ci, co mogą odejść. Teraz pan też taki będzie dzielił kadrę, czy nie?
No nie mogę tego zrobić, dlatego że no nie mam jasności sytuacji. Jeśli miałbym jasność sytuacji, że tak robimy, wzmacniamy. My doszliśmy pod względem jakości zespołu do ściany. Ja tak twierdzę, że darmówki nic do nas nie wniosą. Że mamy naprawdę grupę, nie wiem, 13-14 zawodników bardzo dobrych i teraz znalezienie lepszego to już trzeba szukać troszeczkę wyżej. To już za tą ścianą trzeba szukać, co się wiąże z jakimiś kosztami. No oczywiście jednego gdzieś tam można przypadkowo złapać, tak jak przypadkowo złapaliśmy Andrzeja Andzielana, bo skończył mu się kontrakt i nie było takich zdecydowanych, że to chodź do nas. My żeśmy tą rękę wyciągnęli, dlatego na tym skorzystaliśmy, więc Fuchs może być jeden, natomiast resztę transferów trzeba przygotować rozsądnie i jakość tego zespołu już jest tak dobra, że będzie bardzo ciężko cokolwiek tutaj zmienić, a na pewno zmienić trzeba, bo tej jakości gry szukamy, szczególnie w rozwiązaniach sytuacji z bocznych sektorów boiska.
Są jeszcze pytania? Może Jacek Markiewicz by mógł podsumować jego okiem tą rundę jesienną, jak ona wyglądała, czy czujesz się usatysfakcjonowany tego, co dane ci było grać?
I jako przyszłego trenera jeszcze.
Witam bardzo serdecznie. Z mojej strony na pewno runda jest udana. Na początku w okresie przygotowawczym i początek rundy byłem zły, że nie wywalczyłem miejsca u trenera w pierwszej jedenastce, ale życie pokazało to, że ciężka praca i wytrwałość w kierunku celu idzie i więc końcówka, środek ligi, myślę, że zaprezentowałem się w miarę dobrze i trener był z tego zadowolony. Ogólnie cały zespół, cały i sztab, i zespół zagraliśmy na jednej gitarze i wynik chyba Odzwierciedla to czwarte miejsce za Legią i za Wisłą. Myślę, że chyba się nikt tego nie spodziewał, a szkoda tutaj tylko paru może punktów, których zgubiliśmy i mogliśmy być na podium, ale myślę, że jest na to czas. Dobrze przepracowany okres przygotowawczy, dobre wzmocnienia i myślę, że jest o co powalczyć. Tyle.
Są jeszcze pytania? Stroimy gitarę i dziękujemy bardzo.